Opowiedz mi coś o wieczorze przed morderstwem.
Ingor wygrał niezłą sumkę u Skatiego i postawił całej dzielnicy kolejkę piwa. Mówiłem mu, że lepiej będzie najpierw spłacić swoje długi u ciebie, ale jak widać, nawet piwo ma u niego wyższy priorytet. Świętowaliśmy do późna w nocy, ale potem rozpętała się taka burza, że musieliśmy się rozejść do swoich chat. Już wtedy Ingor był nieźle wstawiony.
Widziałeś Dariona?
Nie, też jestem ciekawy, gdzie się podział. Zwykle się tutaj pląta i zawadza.
Pewien kopacz opowiadał, że niedawno kilku ludzi było w jego chacie i go uprowadziło.
Ach, to stąd ten hałas! Już miałem tej nocy chwycić za motyk i stłuc tych obwiesi, bo spać mi nie dawali. Kiedy jednak wyszedłem, cała szajka pognała w stronę południowej bramy.
A poza tym?
Znakomicie. Wczoraj nawet jeden ze strażników w zamku skosztował mojej zupy.
Zdaje się, że twoja kuchnia powoli staje się sławna.
Przypomina mi to ofertę, którą otrzymałem wiele lat temu. Miałem wtedy pełnić rolę nadwornego kucharza u tego wieprza, Robara.
I dlaczego zrezygnowałeś?
A czego ja miałem szukać na królewskim dworze? Ja, jako nadworny kucharz. Ha, co za kretyński pomysł. Co pięć minut dolewaliby mi trucizny do zupy, bo szanowna szlachta lubi wszystkim skakać do gardeł.
Kto wie, co przyniesie przyszłość. Może bariera padnie, a ty staniesz się osobistym kucharzem Robara Trzeciego, jeśli stary król przejdzie na tamten świat.
Tak, tak, a przed tym wyschną bagna na warancie.
Czy mnie oczy nie mylą, czy właśnie nosisz na sobie strój cienia? Ściągnąłeś go z któregoś trupa przy wieży?
Ludzie zawsze gadają.
Nie, naprawdę jestem cieniem.
Ha! Cuda i dziwy. W takim razie mogę liczyć w przyszłości na to, że będziesz trzymał ode mnie z dala strażników i ich przeklęty haracz za ochronę.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jestem tylko cieniem, nie magnatem.
To nie mój problem.
O pieniądze zatroszcz się sam z łaski swojej.
Dobra, dobra, na pewno wypiję twoje zdrowie przy najbliższej okazji.
Co robiłeś przed trafieniem do kolonii?
To i owo. Byłem knechtem, walczyłem z orkami, pilnowałem kopalń i żyłem osamotniony na wyspach. Polowałem na rzadkie okazy potworów dla różnych ludzi i koniec końców nadziałem się na nieodpowiednie towarzystwo. Dlatego tak naprawdę trafiłem tu za niewinność, ale pewnie każdy tak o sobie mówi.
Chcę zostać cieniem.
Co muszę zrobić, żebyś szepnął o mnie Diego dobre słówko?
Wyglądasz znajomo. Czy ty się mnie czasem już o to nie pytałeś? Nieważne. Większość zdolnych złodziei prędzej czy później przenosi się do nowego obozu. Dlatego mamy tutaj niedobór zręcznych ludzi. Obok mojej chaty stoi kufer. Złam szyfr do niego albo wykradnij potajemnie klucz. Ja chcę tylko zobaczyć zawartość. Jeśli ci się uda, to bez wahania na ciebie zagłosuję.
Jeszcze jeden od was. Nigdy nie zrozumiem, czemu wszyscy tak ochoczo zbiegacie ze starego do nowego obozu. Przecież tak czy siak wylądujecie na polach z ryżem albo w kopalni.
U was przynajmniej nie trzeba płacić za ochronę. No, tak słyszałem.
Ale za to dostaniesz sztyletem po gardle, jeśli na kogoś krzywo spojrzysz. Samemu wybierz, co ci bardziej odpowiada.
Znalazłeś już coś ciekawego?
Ta jaskinia na górze wygląda obiecująco. Niestety jest jeden mały problem.
Pewnie ktoś już tam mieszka. Zgadłem?
Owszem, zadomowiło się tam parę goblinów. Niestety jestem za słaby, żeby podołać samemu całej grupie. Może ty mógłbyś się nimi zająć? Można by je wywabić z jaskini i zmusić do skoku, żeby same się pozabijały.
Zobaczę, co się da zrobić.
Chwila, widzisz tę krew? Powinniśmy pójść za tymi śladami. Innego tropu nie widzę. Ale najpierw wezmę sobie jeszcze porządnego łyka.
Jak się żyje w dziczy?
A powiem ci, że całkiem przyjemnie. Nie musimy na nic pracować, konwoje oraz natura zapewniają nam wszystko, czego potrzebujemy.
I innym obozom jest to na rękę?
<laughs> Oczywiście, że nie. Zawsze jesteśmy na celowniku, kiedy pada łupem konwój albo jakiś podróżnik. Ale jest nas tak wielu, że nie ośmielą się do nas zbliżyć bez dodatkowego wsparcia. A wtedy po prostu chowamy nasze rzeczy i bierzemy nogi za pas.
Hej ty! Pamiętam cię ze starego obozu. Musisz mi pomóc.
Dlaczego cię porwali?
Już bez gadania. Załatwiaj swoje sprawy z Quentinem z łaski swojej.
No to jesteśmy. Gotowy na spacer po jaskiniach?
Jak najbardziej.
My zostaniemy tu jeszcze przez jakiś czas. Później do was dołączymy. Przy okazji zabrałem ze sobą trochę więcej sprzętu. Jeśli ktoś czegoś potrzebuje, to śmiało pytać.
No dobra. W takim razie zbieramy się.
A więc to ty jesteś odpowiedzialny za śmierć moich ludzi, parszywy zdrajco. Gomez wyciągnął do ciebie rękę i dał ci szansę zostania jednym z nas, a ty tak mu się odpłacasz?
Żeby sparszywieć do reszty jak ty? Podziękuję.
Twoja zdrada ma jednak też tę drugą, pozytywną stronę, bowiem podałeś nam Winstona na tacy. Bez twojej interwencji prawdopodobnie nigdy nie wylazłby ze swojej nory. Może właśnie dlatego zostawię cię przy życiu i zatrzymam na resztę twojej nędznej egzystencji jako maskotkę.
Spróbuj. Co się stało z wieżą?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nieprzyjemna historia. Przyłapano Miltena i mnie w zamku. Musieliśmy uciekać, przy czym jeden z tych uczonych magów cisnął w nas kulą ognia i trafił prosto w worek z magiczną rudą.
Zapewne masz rację. To już się więcej nie powtórzy.
Wybuch rozsadził wieżę, a Milten i ja daliśmy nogę, korzystając z okazji.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Potrzebujesz dobrych ludzi. W końcu wielu zginęło w wyniku tej katastrofy z wieżą.
Nie mogę się doczekać. Dalej, przekonuj mnie.
Przeszedłem test zaufania.
Moje gratulacje.
Jestem dobrym wojownikiem.
Śmiem wątpić, patrząc po twoich wątłych ramionach.
Mam kontakty w innych obozach.
To normalne, że kopacze i krety mają styczność ze sobą. Nudzisz mnie.
Czy wy, magowie ognia, macie coś na sprzedaż?
Możemy zaoferować kilka cennych artefaktów oraz mikstury, które sami uwarzyliśmy. Wątpię jednak, aby ktoś taki jak ty mógł sobie pozwolić na ich zakup.
To już moje zmartwienie. Słyszałeś coś o zawaleniu się wieży?
Widziałem z okna, jak jeden z magów ognia śledził jakąś kobietę i dwóch facetów. Potem ten idiota cisnął kulą ognia i wieża eksplodowała. Gomez powinien w końcu wyrzucić tych kretynów z zamku.
Nie jestem do końca przekonany.
Ach, chłopie. Wielu cieni odczuwa swego rodzaju dyskomfort w takich kwestiach. Widać, że jeszcze przemawia przez ciebie kopacz. Ale bez obaw, wygonimy tego obrzydliwego dziadygę i zostaniesz strażnikiem z krwi i kości. Popatrz na to w ten sposób. Gdybyś był taki jak wszyscy kopacze, to po co w ogóle zanosiłbyś Gomezowi kartkę z tymi imionami? Jesteś już jednym z nas, tylko jeszcze o tym nie wiesz. A teraz pijemy.
Ludzie zawsze gadają.